I dzisiaj gramy w Murder Mystery 2. Ogólnie będę was dodawać do friendsów. Jak widać, nie jestem murdem. O cholercia. Was ist das? A! Killnąć go, killnąć.
Czekaj, dobra,
Wait. Gdzie on jest? Dobra, jest. Dobra.
dobra.
Szeryf uratował dzień.
No tak, bo ja to kliknąłem, a
Hotel to.
nie spróbuję teraz wypełnić Nie spróbuję wypełnić teraz, nie.
No.
O, działa teraz. Co dziś nie robię. Dobra.
Nie mogę. Witam osóbkę, witam.
Dobra, już robię to nazwisko, tak?
Gram w Murder Mystery i ogólnie będziemy, tak jakby będę mogła dodawać osoby, bo no mam jeszcze trochę friendsów, w sensie no mam trochę miejsca we friendsach i piszcie w komentarzach swoje niki, to ja was dodam. Jeżeli ktoś by chciał być z youtuberką na live'ie. Ja lepiej stąd pójdę. No i gicior. Dobra. W miarę szybko poszedł ten morderca. Także no. Chwila. Ogólnie pamiętajcie, widzowie, że ja bardzo chętnie dodam was do friendsów. Czekamy sobie. Szybko. Nie chce mi się tyle czekać, no. Może znowu. Dobra, ogólnie nie wiem, czy wiedzieliście, ale w Murder Mystery teraz jest większa szansa na to, że będzie się murderem, bo tak jakby wzrosło. I'm going.
No to każdy, nie wiem, jeżeli to jest taka sytuacja, kiedy
Dobra. Ogólnie piszcie w komentarzach. Ojoj, dziękuję. Dziękuję za subika, naprawdę mili jesteście. Ogólnie chciałam wam powiedzieć, że w lato będziemy sprzedawać hobby horsy. No i <laughs> witam, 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 witam serdecznie. I bardzo polecam do zasubskrybowania mojego kanału. O, murda widziałam, murda, murda, murda. Dobra.
This audio was made by 1542x1.4.
Ja nie wiem, co jest. Co to kur... No! Boże. Boże, dziękuję wam bardzo. O, witam 121 osób. Jezu, jak ja was lubię, wy jesteście naprawdę. Powiem wam tak, jesteście najukochańszymi widzami na świecie. Także <laughs> witam, hi, hi, hi. A dawajcie tak, nie wiem, z 1000 osób na live'ie. Boże, dziękuję. Dziękuję. Przepraszam, ale takich rzeczy nie podaję. Ogólnie podajcie swoje niki, nie? To w sensie w Robloxie, jeżeli ktoś ma Robloxa, to dajcie swoje niki, ja was bardzo chętnie dodam do znaj. No i jak będziecie chcieli, będę mogła z wami grać i takie tam rzeczy, także no, wiecie. Ogólnie ja dosyć często gram w Robloxa, a i gram w Star Stable. <laughs> Z Gredek, tak? Fajny awatar. Wiesz co? On kosztował mój awatar. Zdaje się, że... Boże, jak głośno. Mój awatar kosztował około 100, nie wiem, 100 ileś robuxów, coś takiego, także to nie jest dużo.
No to tak, dobra. W ogóle piszcie na live'ach, nie, jakie byście chcieli shortsy, bo no ten. Ojoj, wiem, wiem. Wiele osób bardzo lubi Robloxa, także no. Hotel, tak, hotel najlepszy, no jasne, że tak. Ogólnie wiem, że to jest ten. Wiem, że to chyba każdy zna, ale tutaj jest takie pomieszczenie, że albo na caps locku, albo tak, o, można wejść, ale no nie zdążyłam. Co to było? Jezu, ja nie wiem, ja w ogóle nie rozumiem tych ludzi, którzy puszczają takie rzeczy. Was ist das? Boże! Ej, koniara. Dobra, chwila. Was ist das? Jezus Maria! Ona mnie prawie zabiła, Boże. Idziemy, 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 idziemy. Jasne, jasne, że gram w Brookhaven. Kto by nie grał, nawet mam kurde pasy. No dobra, możemy zagrać w Brookhaven. Tylko najpierw pododaję tych wszystkie osoby, które tak jakby chciały do Friendsów. Także powiedzcie tak. Jaki nick? Zagram, zagram, tylko podajcie mi nick, dobra? To ja was dodam. 6, 5. Dobra. Powiedz mi, który to ty? Które to jesteście wy? W Oksach mówisz, tak? Dobra, czyli ten. Dodaj, dobra. Teraz jak? Maja 2, 2, 8, 5, 6. 2, 8, 5, 6. Która to ty?
Pozdrawiam Alicję, kocham konia. Aha, nie ma ciebie. Sorki, ale no, <laughs> mam też kolejkę widzów takich, także no. Mufy, fy. Dobra, my.